Słuchajcie, przyszły wreszcie opony zimowe do Superba, które zamawiałem 3 tygodnie temu.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day.
To nie są koła dedykowane do Superba, to są koła dedykowane do Audi A6. W związku z tym ET tych felg jest nieco inne niż takie, które być powinno. Zależało mi na tym, żeby koła były troszeczkę bardziej odsunięte od piasty, dzięki czemu samochód nabrałby takiej fajnej prężności. Jeżeli kupujecie felgi akcesoryjne, nie tylko szerokość felgi, nie tylko jej rozmiar, nie tylko rozstaw śrub. Zwróćcie uwagę na pierścień centrujący. Nie może być tak, że felga trzyma się wyłącznie na śrubach. Nie ma takiej opcji, to jest źle. Felga musi się trzymać na środkowym swoim kołnierzu. Dlatego obowiązkowo tego pilnujcie. Pilnujcie momentów dokręcania. Sprawdźcie sobie w instrukcji, jaki jest moment dokręcania kół. Klucz dynamometryczny kosztuje, nie wiem, stówkę, może troszkę więcej. Przecież taki klucz możecie kupić sobie na lata. Tak naprawdę wrzucić sobie go do auta, do tego dorzucić sobie taką przedłużkę malutką i do tego końcówkę, nie wiem, na 17, na 19, w zależności od tego, jakie macie śruby. Tą końcówkę możecie sobie kupić w takiej plastikowej otulinie, dzięki czemu zawsze jak będziecie sobie przykręcać koła, albo wy sami, albo pojedziecie do wulkanizatora, możecie mu dać tą końcówkę i powiedzieć: słuchaj, przykręć mi tym. Wtedy macie pewność, że felgi nie będą porysowane.
Widzimy kompletnie zmontowane koło. Kilka słów na temat opony. Opona zimowa BF Goodrich w rozmiarze 215 na 60 na 16 z indeksem nośności 99, czyli 775 kg oraz indeks prędkości H, czyli do 210 km na godzinę. Opona wzmocniona, pozbawiona rantu ochronnego. Rok produkcji 26 tydzień 2019 rok. Opona typowo zimowa, mamy oznaczenie M plus S, wyprodukowana w Polsce. Nazwa to BF Goodrich G Force Winter 2. Opona kierunkowa o agresywnej rzeźbie bieżnika.
No i cóż, sprawdzimy też grubość nowego bieżnika. I w takim punkcie najgłębszym, tak jak teraz, zobaczmy. Nie wiem, czy będzie to widoczne. Opona ma nieco ponad 8 mm grubości bieżnika. Specjalnie dla Was, ale również i dla siebie, z czystej ciekawości, zważyłem opony i zważyłem również felgi.
Weźmiemy sobie koło. Jego waga wynosi około 19,5 kg. Hardcorem będziemy usuwać smar z opon. Szamponem będziemy sobie te felgi myć. A jednym preparatem zakonserwujemy sobie na przykład wnętrze opon wszystkich, tak, z wewnętrznej strony Meguiarsem, a z RR Customs zakonserwujemy sobie opony z zewnątrz i porównamy, jak to wszystko wygląda. Woskować felgi będziemy woskiem Collinite. Po co ten cały dressing do opon? Tu nie chodzi tylko o efekt wizualny. Tu nie chodzi tylko o to, że masz fajną, czarną oponę, która wygląda jak nowa, mimo że ma lat 5-6 na przykład. Z moich obserwacji wynika, że jeżeli masz oponę klasy premium, to zwykle guma w takich oponach starzeje się jakby nieco wolniej. Natomiast jeżeli masz opony budżetowe, a ja takich opon w swoim życiu miałem kilka kompletów, to w momencie, gdy o te opony od nowości dbasz, to uwierzcie mi, że te opony nawet po 4, 5, 6 latach wyglądają jak nowe. Bieżnik się ściera, a opona wygląda jak nowa. Jeszcze jedna sprawa. Nie każdy z nas ma garaż. Są osoby takie, które samochód trzymają pod blokiem. Różnie to bywa. Czasem pod jakimś zadaszeniem, czasem te auta stoją w słońcu. Bywa tak, że z jednej strony samochód ciągle stawiany na parkingu, ciągle z jednej strony stoi w słońcu. W związku z czym w momencie, kiedy opony sobie zabezpieczysz, to promienie ultrafioletowe w słońcu wypalają tą gumę znacznie wolniej. Chyba że latasz po 100 tysięcy kilometrów rocznie, to możesz mieć wywalone na to, żeby jakkolwiek tę gumę konserwować.
Hardcore, w związku z tym, że jest hardkorowy, mieszamy go sobie. Odkręcamy. Tu mam taki kubeczek plastikowy.
Nie będę tego potrzebował Bóg wie ile. Myślę sobie, że tyle spokojnie wystarczy. Robimy to mniej więcej. Wlejemy sobie do pustego pojemniczka. Zobaczcie. Etykietę zerwałem po to, żeby właśnie mieć pojemnik na jakieś tam mikstury, które będziemy sobie sporządzać. Hardcore dobrze byłoby nie nanosić bezpośrednio w formie nierozcieńczonej, dlatego, bo to mocny środek jest po prostu.
Sobie po prostu to domyjemy.
Felgi mamy odtłuszczone, opony odtłuszczone. Teraz sobie te koła wymyjemy szamponem. Mam miseczkę taką malutką.
Kwaśny. Kurczę, ładnie pachnie.
Zaraz mi detailingowcy napiszą: człowieku, co ty robisz? Powinieneś mieć do mycia felg specjalną gąbkę. To nie jest jakiś film instruktażowy, ludzie, absolutnie. Po prostu jest preparat, który sobie kupiłem i po prostu dzielę się z wami tym, tak? A że jest to akurat RR Customs, ja nie wiem, niektórzy mają chyba na tym punkcie jakiegoś fioła czy co. Albo nie wiem, co wam zrobili chłopaki z RR Customs, że w komentarzach czasami piszecie takie rzeczy, że mój Boże. Wosk będziemy nanosić firmy Collinite. Pamiętajcie, że jak sobie otwieracie pojemnik, to zawsze go zamykajcie, żeby tam nie wpadł do środka kurz, pył, piach. Inaczej tak naprawdę drogi wosk będzie się nadawał właściwie do kosza. Aplikator dawno, dawno temu kupiłem z firmy K2. Dzisiaj sprawdzimy, jak daje radę. Pamiętajcie, że gąbki nie warto kłaść byle gdzie. Aplikator włożyć do woreczka. Dobrze byłoby mieć ten taki zamykany woreczek, ja mam akurat zwykły, żeby do środka nic się nie dostało. I spokojnie można będzie ten aplikator użyć później. No to tak, oponka skończona, felga nawoskowana, kapselek założony, koło gotowe do montażu. Jeżeli nie macie opon zimowych do swojego samochodu, nie czekajcie z zakupem tych opon do października, do listopada. Dlatego, że nie będziecie stać w kolejkach, dlatego, że w danej chwili możecie sobie wybrać, co Wam się podoba, a w sytuacji, kiedy zamawiacie koła w listopadzie czy w październiku, może się zdarzyć tak, że kupicie to, co akurat zaproponuje Wam wulkanizator, a nie to, co Wy chcieliście.
Bo się okaże, że tych opon, które byście chcieli, nie ma w danej chwili w sprzedaży.
Będzie wtedy bardzo duży ruch w interesie.
Październik, listopad, grudzień to są miesiące, kiedy tak naprawdę wulkanizatorzy mają żniwa. Wiele osób zostawia sobie montaż opon zimowych na ostatnią chwilę. Później tworzą się z tego tytułu kolejki. Kolejki to nic innego jak ciśnienie pracy. Chcesz zrobić jak najwięcej, jak najszybciej.
A w momencie, kiedy ktoś cię goni, a na zewnątrz masz kolejkę ludzi chętnych do montażu kół,
Jesteś w stanie popełniać różne błędy. Stąd się biorą sytuacje, kiedy
wulkanizatorzy nie mają czasu na to, żeby przykręcać koła kluczem dynamometrycznym, tylko dopierniczają koła pneumatykiem ustawionym prawie na full.
żeby w razie W koło się nie odkręciło. No ale sami dobrze wiecie, że każda śruba dokręcana ma swój moment dynamometryczny i później raz, drugi, kolejny w śrubach wyciąga się gwint i w takich kołach tak naprawdę albo istnieje problem odkręcania się kół, albo po prostu podczas łapania jakiegoś tam kapcia nie jesteście w stanie normalnym swoim kluczem do samochodu odkręcić takiego koła. Jeśli chodzi o wyważenie, byle jak można wyważyć koła i przy niewysokich prędkościach tak naprawdę nic wielkiego się nie stanie. Natomiast jeżeli jeździcie szybko, to tak jak ja zwracam ogromną uwagę na to, żebym miał koła bardzo dobrze wyważone. Denerwują mnie jakiekolwiek drgania kierownicy, nadwozia, kół przy prędkościach autostradowych. W związku z tym ja na to zwracam akurat baczną uwagę.
Dlaczego kupiłem opony BF Goodrich, akurat ten model? Naczytałem się sporo w internecie, poczytałem opinie i komentarze. Wychodzi na to, że jest to bardzo uniwersalna opona w bardzo przystępnych pieniądzach.
Co ciekawe, podobny bieżnik możecie spotkać również u producenta Kleber. Jak wiecie, Kleber również należy do koncernu Michelin. Zatem, jeżeli będziecie sobie chcieli kupić podobny bieżnik jak u mnie, sprawdźcie sobie w swoim rozmiarze firmę BF Goodrich, ale również sprawdźcie sobie Klebera.
Możecie kupić dowolną z tych opon, tą, która okaże się tańsza.
Pamiętajcie, że samodzielna wymiana kół w samochodzie to nie tylko kwestia oszczędności tych kilkudziesięciu złotych. Mogę określić stan tarcz hamulcowych, klocków hamulcowych. W momencie, kiedy wymieniam koła sam, czyszczę szczotką drucianą piasty.
Niektóre felgi są tak ciasno spasowane, że korozja, która tam się tworzy na elemencie tym na piaście i na feldze, powoduje, że później nie możesz tej felgi zdjąć z auta. Ale jeżeli podczas wymiany kół wyczyścisz sobie to solidnie wszystko szczotką drucianą, troszeczkę psikniesz tam preparatu na centralny kołnierz i zamontujesz koło, wtedy jest ogromne prawdopodobieństwo, że w momencie, kiedy przyjdzie ci koła zdjąć, to bez problemu je zdejmiesz.
Macie dostęp do różnych elementów metalowo-gumowych, których wizualnie stan możecie określić dopiero po zdjęciu koła. Możecie zauważyć, w jakim stanie są przewody hamulcowe. Mogę zdemontować plastikowe nadkola i wymyć całe błoto.
Jest jeszcze jeden fajny plus posiadania dwóch kompletów kół do swojego samochodu. Mój Superb nie ma koła zapasowego, ma zestaw naprawczy. Osobiście kilka razy w życiu się przekonałem, że ten zestaw naprawczy można sobie włożyć w
W związku z czym wyciągnę wszystkie wytłoczki z bagażnika i po prostu włożę koło zimowe jako ala koło dojazdowe albo zapasowe.
Opony i felgi, jak również kapsle do nich, kupiłem na Allegro. Za felgi zapłaciłem 1299 zł. Za opony zapłaciłem 1368 zł. Kapsle kosztowały 59. Zatem kapsle, felgi i opony kosztowały mnie w sumie 2726 zł plus 80 zł montaż opon, wyważenie kół, jak również 4 nowe zawory. Jeśli tą kwotę podzielimy na 4, okaże się, że jedno koło kompletne kosztowało 701 zł 50 groszy brutto. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.